Dzisiaj to oficjalna informacja, zjadłem pączka. A skoro o tym mówię, to znaczy, że już totalnie wjechał piątek. No, a z drugiej strony współczuję też wszystkim trenerom fitness i tym, którzy dbają o siebie, bo ich ciało jest ich wizytówką, jest ich reklamą, w związku z tym nie mogą sobie pozwolić na takie przyjemności jak zjedzenie pączka. Z drugiej strony wychodzę z założenia, że wspieranie lokalnego biznesu, bo pączek pochodził z małej lokalnej cukierni, jest jak najbardziej wskazane. Nawet jeżeli nie służy to naszemu zdrowiu fizycznemu, to są takie dni jak dzisiaj, kiedy służy to zdrowiu psychicznemu. Ponieważ nastała jesień. Ta pie... Nastąpiła pewna zmiana, ponieważ okazało się, że skakanie w domu nie do końca jest tak przyjemnym rozwiązaniem, jak do tej pory sobie wyobrażałem. To znaczy, oprócz tego, że u młodej w pokoju ciągle panuje bałagan, więc każdy mój trening zaczynam od tego, żeby skakać na skakance, muszę najpierw trochę podgarnąć u niej w pokoju, albo zmusić szkraba do tego, żeby zrobił sobie porządek. Albo wybrać alternatywę, kiedy nie chce mi się u niej sprzątać lub nie chce mi się negocjować, czyli wyjść na balkon i poćwiczyć na zewnątrz, mimo że osiem stopni. Ja ostatnio nawet zastanawiałem się, co w sytuacji, kiedy na przykład doszłoby do przeziębienia, kiedy organizm jeszcze nie jest przyzwyczajony, nie jest zahartowany do tego, żeby skakać na skakance na zewnątrz i właśnie wychodzę na zewnątrz, więc postanowiłem zrobić mały test. Kiedy patrzę, że za oknem jest jakieś osiem stopni, mówię, a dobra, zaryzykujemy i pójdziemy poćwiczyć na skakance na balkonie. Zobaczymy, czy te słynne ćwiczenia mają jakikolwiek sens, w sensie słynne ćwiczenia na mrozie. Podobno same, same efekty, same superlatywy, że odporność, że, yy, że więcej kalorii się spali, że szybciej yy, ten trening upłynie. Same pozytywne rzeczy. No to sprawdzimy zaraz. Z dobrych informacji to taka, że przeżyłem. Z takich informacji neutralnych to bzdurą jest fakt, że skakanie na zewnątrz przy niskich temperaturach sprawia, że spalamy więcej kalorii. To znaczy odnoszę wrażenie, że, bo znalazłem na ten temat wiele artykułów w internecie, że skakanie na zewnątrz sprawia, że szybciej pulsuje krew, że szybciej podnosi się ciśnienie. Generalnie, że wpływa to pozytywnie na zdrowie. Sprawdziłem i przynajmniej z moich aplikacji i z mojej opaski wynika, że ta sama liczba kalorii, podobna liczba obrotów na skakance, więc efekty te same. Chociaż może przy ośmiu stopniach to, to, to po prostu nie działa. Może musi być temperatura minusowa i wtedy taki trening faktycznie coś daje, ale to muszę po prostu poczekać na temperaturę minusową, żeby Coś takiego miało miejsce, żeby sprawdzić, czy to działa, czy nie. Tak czy inaczej polecam wieczorne treningi, ponieważ jest to bardzo przyjemne, bardzo relaksujące, a jednocześnie jednak trenowanie na zewnątrz sprawia, że wciąż jednak przyjemniej się oddycha, nawet jeżeli jest to balkon, aniżeli skakanie w domu, gdzie jest jednak duszno, gdzie stukanie skakanką o podłogę sprawia, że cały czas mam poczucie, że moi sąsiedzi mogą się mocno denerwować, więc to akurat odpuszczam. Ostatnio nawet znalazłem jakieś taką, coś mi takiego chodzi po głowie, jak kalendarz motywacyjny, jak plan motywacyjny, jak plan motywacyjny do wydrukowania. Generalnie chodzi o to, żeby dziecko zachęcić do tego, żeby wykonywało swoje obowiązki. No właśnie, tak jak sprzątanie domu. Ja pamiętam z czasów jeszcze, jak jeździłem na kolonie, to dostawało się na przykład gwiazdki czy punkty za to, że pokój był wysprzątany. Generalnie ten sam plan jest wprowadzany teraz wśród dzieciaków, czyli wystawiamy plan, zaznaczamy na nim gwiazdki, różne osiągnięcia typu odrobione lekcje, posprzątany pokój czy umyte zęby. To wbrew pozorom niech ktoś się cofnie w czasie i sobie przypomni, czy lubił myć zęby, czy nie. <laughs> Wciąż niektórzy nie lubią, więc nie ma powodów do, do, do radości. A z drugiej strony znalazłem odpowiedź, że nie ma nic bardziej głupiego, stresującego i niemoralnego, jak wprowadzenie w życiu dziecka planu motywacyjnego czy planszy motywacyjnej, jakkolwiek to zwał. Że wystarczająco dzieciak ma stresów, że nie ma sensu go stresować tym, że na przykład dzisiaj nie zdobył gwiazdki za posprzątany pokój. Jestem sam ciekaw, co na ten temat sądzicie, czy takie rozwiązania również w, tych, w przypadku tych dorosłych mają sens, ponieważ e, choćby nawet moja aplikacja, która mnie ściga, że dzisiaj nie wykonałem swojego planu, czyli nie skakałem na skakance, e, nie wykonałem swojego planu, czyli nie spaliłem odpowiedniej liczby kalorii. No i generalnie jeszcze na szczęście aplikacja o tym nie wie, ale wszamałem te dwa pączki. Trochę jest to stresujące i każdy, kto mówi o tym, że ćwiczenia poprawiają humor, tak, poprawiają. Że po treningu człowiek jest zadowolony, tak, jest zadowolony. Ale przed treningiem frustruje się dokładnie tak samo. Więc zapraszam do poskakania na zdrowie, dla humoru. Chyba że znacie lepsze rozwiązanie, jak się zmotywować do ćwiczeń, to zapraszam, dajcie znać. W sumie to od kilku miesięcy skaczę na skakance i w ciągu tych kilku miesięcy udało mi się zrzucić ponad dziesięć kilogramów. Cały czas staram się zejść poniżej siedemdziesięciu czterech kilogramów, co wcale takie proste nie jest, ponieważ i tak uważam dużym osiągnięciem, bo kiedyś niewiele brakowało, żebym sięgnął setki, potem ta waga spadła dzięki, dzięki tak naprawdę ruchowi, bo, bo sporo jeździłem na rowerze, ale praca mi się pozmieniała i, i ten rower trafił do piwnicy. Zresztą teraz to właśnie w związku z tym, że jednak sytuacja jest trochę przygnębiająca, to nie dość, że trzeba ograniczyć ten ruch na dworze, to jeszcze do tego pogoda nie sprzyja, więc rower poszedł w odstawkę. Pojawiła się kilka miesięcy temu skakanka w związku z tym, że pandemia i miałem trochę więcej czasu na to, żeby się poruszać. No i na razie jest całkiem nieźle, to znaczy staram się faktycznie na tej skakance ćwiczyć codziennie, chociaż nie ukrywam, że jednak skakanie na zewnątrz cały czas powoduje u mnie taki dyskomfort, że Że no, no właśnie, no jeżeli człowiek się przeziębi, gorzej się poczuje, to ostatnią rzeczą, na jaką mam ochotę, to jeszcze swoją osobą obciążać służbę zdrowia. Wszyscy mówią, żeby dbać o siebie. Jednocześnie staram się przede wszystkim jeść lepiej. Zdarzają się takie wypadki przy pracy jak dwa pączki, ale one naprawdę poprawiają mm, psychikę. W związku z tym uważam jednak wciąż, że, że te pączki można dzisiaj wybaczyć. Nie, nie wracajmy po prostu do tego, zapomnijmy o sprawie. Ale mimo wszystko staram się jednak unikać rzeczy bardziej przetworzonych. Nawet ostatnio szukałem takich rozwiązań na to, żeby jednak trochę lepiej jeść i uwaga, wspominałem jakiś czas temu, że sięgnąłem po tę książkę na temat zdrowego odżywiania, dokładnie twórca ruchu Real Fooding, czyli jedzenia jak najbardziej prawdziwego, jak najmniej przetworzonego. No i tutaj między innymi autor, pomijam, że są takie fragmenty, z którymi się absolutnie nie zgadzam. Im większa rozmaitość pokarmów roślinnych, tym lepiej, ponieważ wtedy nie grozi nam monotonia czy nuda i ponieważ utrzymujemy ich dzienne spożycie na właściwym poziomie. Im więcej różnych kolorowych produktów jemy w ciągu tygodnia, tym lepiej, ponieważ to oznacza, że zjadamy różne rośliny i w związku z tym korzystamy z różnych związków fitochemicznych i odżywczych, jakie zawierają poszczególne owoce i warzywa. I generalnie autor zachęca do tego, żeby przede wszystkim jeść właśnie owoce i warzywa i jakby nie do końca przejmować się. Szukając informacji na temat zdrowego odżywiania też znalazłem, że wiele osób ostrzega przed na przykład nadmierną ilością owoców. To cukier, więc to niezdrowe, że od tego się tyje. Patrząc na to, co do tej pory jadłem i zastępując to warzywami i owocami, przez to te porcje są jednak nieco większe i może nawet bardziej sycące, to wydaje mi się jednak, że bardziej bym skręcał w tę stronę, to znaczy więcej owoców, więcej warzyw. Chociaż nie ukrywam, że są takie dni, kiedy po prostu mam ochotę na zjedzenie czegoś absolutnie konkretnego. I niekoniecznie są to ziemniaki. No dobra, są takie dni na przykład tak jak dzisiaj, kiedy przychodzę, jestem strasznie głodny i wtedy na przykład sięgam po jajecznicę. I to też fajna sprawa, bo warto się porozglądać w swojej dzielnicy. Ja na przykład odnalazłem mały sklep spożywczy, w którym są naprawdę świetne jajka, dużo lepsze niż te z supermarketów i, i tak wiem, zawierają cholesterol, tak wiem, że są niezdrowe, tak wiem, że są sycące, dziękuję, do zobaczenia. No dobra, czasami człowiek się frustruje yy, i może też dlatego, że szukając informacji na temat zdrowego odżywiania można się zdenerwować, można się sfrustrować, ponieważ odnoszę wrażenie, że każdy jest mądry, to znaczy każdy wie najlepiej, każdy już wszystko przetestował i teraz zna już dietę cud. I co autor, co książka, co porady, to sprawdzone, to najlepsze. Ja postanowiłem to sprawdzić na sobie. Trzy rzeczy, które przychodzą mi do głowy, to jest więcej jedzenia naturalnego, mniej przetworzonego, więcej ruchu i to może być skakanka, to może być spacer, to może być bieganie, ale w moim przypadku skakanka sprawdziła się najlepiej i starać się robić to codziennie. Dzięki temu udało mi się zrzucić ponad dziesięć kilogramów. To są na razie te trzy rzeczy, które sprawiają, że faktycznie widzę po sobie, że to działa.
Nie szukam jakichś nadzwyczajnych produktów, nie szukam jakichś super diet, czy nie szukam jakichś niesamowitych ćwiczeń, e, które utrzymają mnie w formie. Na razie staram się trzymać tylko tych trzech podstawowych rzeczy i póki co to się sprawdza. Jeżeli jesteście razem ze mną, to wielkie dzięki. Jeżeli chcecie być częściej ze mną, to zapraszam do robienia tych podstawowych rzeczy, które robi się w internecie, czyli subskrypcji i tych wszystkich innych funkcji, które sprawiają, że możemy się widzieć i słyszeć i rozmawiać na co dzień. Więc do zobaczenia.